Pyk, pyk, pyk. Chcecie całą mapę z kaktusów? No to macie. W dzisiejszym odcinku właśnie sobie ją zbudujemy. Siema, siema, tutaj Torii, witajcie w kolejnym odcinku zbudowania mapek i od razu przypominam, że jak macie jakiś fajny pomysł na zbudowanie mapki, to napiszcie go w komentarzu, a właśnie może wybiorę go do kolejnego filmu, który będzie jutro o dziewiątej piętnaście, bo tutaj codziennie odcineczki z mapek, więc polecam lajkować i subskrybować kanał, żeby nic nie przegapić. Wbijemy tysiąc lajkaczy, będę wam bardzo wdzięczny, ale oczywiście nie zmuszam. Trochę myślałem nad tą mapką i powiem wam szczerze, że nie jestem pewien, bo chciałem teraz na przykład yy, wziąć sobie tutaj, czekajcie, Gem Graba, z tym, że mm, tutaj chyba nie ma kaktusów, co nie? Ale dobra, jeszcze sobie zobaczymy może. Napiszmy sobie kaktus, bo ja bym chciał na Gem Grabie, bo na Gem Grabie jeszcze nie mieliśmy żadnej mapki. No ale nie jestem pewien, czy tutaj są kaktus. Taka mapka istnieje, co? To jeszcze raz, kaktus przez dwa S, o, tak będzie koks. <laughs> No i dobra, lecimy z mapką z kaktusów. Yy, no niestety tutaj nie będzie, jak widzicie. No to trudno, zostaje nam showdown, więc lecimy sobie na showdowna. No i tutaj bierzemy oczywiście tego, no i wpisujemy teraz sobie jeszcze raz kaktus, teraz już mogę, bo już tam ogarnąłem. No i lecimy, oczywiście najpierw będę trochę budował tą mapkę, później zrobię wam cięcie i będziemy się widzieć, jak po prostu będę grał z botami na tej mapce. Więc myślę, że będzie bardzo ciekawie. Dobra, musimy tutaj zachować odstęp, bo to jest podstawa. Oj, tego nie może być, dobra, dodajmy to tak. Okej, zróbmy coś takiego, żeby znowu mi, bo ja już kiedyś robiłem taką mapkę, tylko źle je porozstawiałem. No i przez to odrodzenie ten, yy, przez to odro... kurczę, poczekajcie. Nie będzie się dało wyjść w ogóle stąd, więc muszę to jakoś lepiej zrobić. Pomyślmy, weźmy sobie tego i zróbmy tutaj może takie przejście. Yy, Okej, coś takiego, jeszcze to, czekajcie, no, bierz się, kaktusie. Okej, coś takiego możemy zrobić, myślę. <laughs> O my g, co to jest za mapka fajna. Ja już to widzę, że to będzie kozackie. Dobra, mm, to chyba muszę usunąć. No roboty trochę mnie czeka niestety, wam powiem, więc pewnie przez długi czas się yy, będę robił cięcie. Dla was to będzie oczywiście chwilka, a dla mnie naprawdę sporo czasu, bo na showdownie tak mapki się robi długo. Wiem, że można tam używać u góry tych trybów różnych, że szybciej się robi, ale ja robię normalnie, już trudno. Nie ogarniam za bardzo tego i postanowiłem, że robię normalnie, no i trudno, niestety troszkę się pomęczę, więc możecie docenić łapeczką w górę, jak jeszcze jej nie zostawiliście, a ja po prostu będę zaraz leciał. To muszę usunąć chyba jeszcze, bo to też nie może być, więc dobra. A więc dobra, na razie dopiero zrobiłem kontury, zobaczcie, wszędzie już tutaj mamy tego respa tak zabezpieczonego, że jest tutaj zastawiony kaktusami, no i są zrobione kontury wokół mapki. Teraz po prostu będę musiał wypełnić środek, no i resztę, no i mapka będzie gotowa. Troszkę mi to zajmie, ale widzimy się zaraz, jak będzie już gotowe. No i dobra, skończone. Generalnie, tak jak mówiłem, jest to mapka na showdowna, więc patrzcie, musiałem zrobić tak, żeby z każdego respa były przejścia na inny resp. I tutaj mamy takie fajne przejścia pomiędzy tymi kaktusami zrobione. Po prostu wszystko prowadzi do wszystkiego. Z każdego przejścia można przejść wszędzie. Tak to fajnie zrobiłem, połączyłem. No i myślę, że gierka będzie naprawdę ciekawa. Ja się już nie mogę doczekać. I tak sobie już myślałem, kim by tutaj zagrać. Dobra, zapisujemy to oczywiście. Klikam zapisz, jest, mapa została zapisana, pięknie. No i tak myślałem, kim by sobie tutaj zagrać. I chyba wymyśliłem Piper, wiecie? Czekajcie, najpierw sobie wejdziemy tutaj gra dla znajomych.
No i teraz klikamy tutaj w mapki, no i szukamy tej naszej e, e, kaktus, dobra. No i tak jak mówiłem, biorę Piperkę, wydaje mi się, że warto ją wziąć, ponieważ e, tu jest dużo takich tuneli, które są proste i na odległość. Myślę, że ona się tutaj bardzo fajnie nada. Zobaczymy, jak to będzie, po prostu lecimy Piperką. Okej, zrespiło mnie tutaj. Teraz pytanie, gdzie czekać. Yy, kurczę, czy z lewej, czy z prawej strony? Z każdej strony mogą mnie tutaj przejść. Muszę uważać. Oni się już zabijają tam, nie wiem, jak tak szybko to się dzieje. Dobra, kiełek, ojej, oj, to nie będzie przyjemne, jak mi tutaj zacznie rzucać za ścianki, ale dobra. Na szczęście nie zaczął, więc mamy już pierwszego killa. Generalnie na razie gram na wszystkich, na dziesięć botów. O, tam ktoś jest. Patrzcie, tam ktoś jest. O nie, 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 nie! Jeju! Ej, to było hardkorowe, bo prawie dedłem. Okej, ja stąd uciekam i idę tutaj. Tu myślę, że będę bezpieczny, no nie! Z dwóch stron uciekamy! O my gy, troszkę kaktusów rozwaliłem. No nie, czwarte miejsce tylko. Dobra, powtarzamy tą gierkę, dopóki nie wygram, bo tak być nie może. Później może zagramy sobie jeszcze jeden na jeden z jakimś typkiem, to będzie ciekawe, myślę. Ale na razie lecimy tak. Ja myślałem, że to ugram szczerze. Kurczę, nawet Piperka mi nie pomogła. Gdyby nie ten Rico, to myślę, że bym to jakoś dał radę. Ajajaj, ale jak widzicie, mapka fajna, naprawdę. Mega przyjemnie się na niej gra, mi się to strasznie podoba. Znowu to samo miejsce mnie zrespiło, więc okej. Znaczy chyba dlatego, że jestem pierwszy, bo pierwszego zawsze tu będzie respić. No i chyba tu będzie pierwszy kill, tak mi się wydaje. Albo na mnie pierwszy kill, <laughs> nie no, spokojnie, udało się rozwalić tą Penny. I teraz pytanie, czy tutaj ktoś będzie z tej strony, bo ostatnio mi tutaj wyszedł. O, tam jest, kurczę, patrzcie, tam jest ten ziomek. Ale deadnął już na szczęście. I zostało nas czterech oprócz mnie, więc dobra, już trzech. Myślę, że ta gierka jest na spokojnie do ugrania, zwłaszcza że jeszcze mam ulta, a ult tutaj może robić naprawdę sporą przewagę. No i po prostu będziemy sobie kogoś szukać po tych korytarzach. Jest Ems, o je, nie trafiłem pierwszego strzała. Okej, ona już ucieka, bo widzi, że ma loa. A my po prostu sobie ją zaczniemy gonić, bo ona tam już nie ma jak wyjść. No, dedaj, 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 dedaj. Okej, to jest spokojny kill. Zbiorę jeszcze tego cuba. Mam dwa cuby i wielkie starcie, więc czyżby to... Aha. <laughs> No to fajnie. Yy, mamy winka, to jest najważniejsze, więc naprawdę spoczko. A teraz lecimy z giereczką, gdzie będzie nas pięciu, czyli połowa. Później zagramy sobie jeszcze jeden na jeden z jakimś botem, więc będzie się działo, koniecznie oglądajcie do końca. Yy, no i jazda. Kto to trwał do tego momentu, może w komentarzu napisać kaktus. Wtedy będę widział, że ogląda tutaj długo. Yy, Okej, w końcu mnie zrespiło w innym miejscu i tutaj już od razu ktoś może wyjść, więc muszę uważać. Ale chyba nikt nie wychodzi, czyli poszedł tamtędy, dobra. Więc na spokojnie, my sobie przejdziemy yy, środkiem. Zostało na... albo nie, bo tam po prostu mogło nikogo nie być, przecież nas jest tutaj tak mało. I zostało nas już dwóch, szybko to leci strasznie. Bez kitu, naprawdę. I już mam wielkie starcie. Z kim? O nie! Tylko nie z nim. Ajajaj, będzie ciężko z kiełkiem na tą mapkę, jak się tutaj dobrze ustawi. No chyba, że po prostu się źle ustawi, będziemy go mieli na kilka strzałów. Yy, na razie go szukam po tej całej wielkiej mapce. Nie jest łatwo znaleźć, bo tutaj jest naprawdę sporo zakamałku. Nie, tak się mówi? Nie, tak się nie mówi. Dobra, nieważne. Wiecie, o co chodzi? <laughs> Szukamy. No czemu oni sami... Ej, nie!
Tak. Czemu oni sami dedają? No, druga gierka z rzędu wygrana, kiedy ktoś dednął sam. Nie wiem, nie ogarniam tego. Ale spoczko, mi tam pasuje. I teraz wyłączamy sobie jeszcze resztę botów i mam sam na sam z jakimś jednym botem. Tutaj najciężej to będzie się znaleźć. Ciekawe, gdzie nas zrespi, czy daleko, czy blisko siebie. Yy, bo od tego będzie zależeć, ile ta gierka będzie trwała. Od razu wielkie starcie, oczywiście. Lecimy sobie. Mm, tutaj na razie widzę, że obok nikogo nie było. Ciekawe, czy tu ktoś jeszcze gdzieś będzie. Ajajaj, bo tutaj nikogo totalnie nie widzę, halo. Gdzie jest ten typeczek? Na środku się spotkajmy, mordo, zapraszam. W ogóle ciekawe, co to jest za zadymiarz, nie? Mm, bo ja tutaj nie mam pojęcia. Jest, bo, ale szybko go znalazłem, dobra, na spokojnie, rozegraj to mądrze, Torii. On już ma loa, już go można tutaj na spokojnie dobić, on mi już stąd nie wyjdzie. Yy, Okej. Dobra, dostał. Robimy na spokojnie, pobawmy się z nim, nice. Mamy winka, więc generalnie było sporo winków, ale pierwszej giereczki nie wygrałem, no to jest takie średnie. Mapka bardzo, bardzo przyjemna do grania, serio, wyłączę sobie teraz wszystkie, bo a nie, nie mogę wszystkich botów wyłączyć. Ale mapka bardzo przyjemna, naprawdę mówię wam, polecam wam sobie ją stworzyć, tylko pamiętajcie o tym przy tej mapce, czekajcie, wbiję sobie na nią jeszcze szybciutko. Pamiętajcie o tym przy tej mapce, żeby robić właśnie takie tunel, tunele, przestrzenie, żeby z każdego respa można było przechodzić do każdego, no bo jednak yy, wiem, że miała być cała mapka z kaktusów, ale jakbym zamurował całą mapkę z kaktusów, no to nie dałoby się ich przejść i nie dałoby się grać. I zaraz by nas strefa zabijała, więc no musicie pamiętać o tym, że tunele trzeba robić. Generalnie no naprawdę gra się mega, mega przyjemnie i czuć fan na tej mapce. Więc mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Kto może, zostawiał łapeczkę w górę pod tym filmem. Oprócz tego jeszcze subskrybujcie, jak tego nie zrobiliście. Musimy tutaj wbić sto pięćdziesiąt tysięcy subskrypcji w końcu, mordeczki, proszę was. Yy, oprócz tego wbijajcie mojego Instagrama Torii, na głównym kanale dzisiaj o szesnastej piętnaście będzie bardzo ciekawy odcineczek, więc wyczekujcie. Yy, no i znowu wygrałem sam, bez niczego robienia. Nie wiem, to jest dziwne w tej mapce czasem. Ale czas się już żegnać. Przypominam, żebyście pisali w komentarzu swoje propozycje, yy, jaką mapkę mam zbudować jutro. Najciekawsze po prostu wybiorę, yy, więc myślę, że warto spróbować, bo przy okazji przypnę wam też serducho. Trzymajcie się, do następnych filmów, ziomeczki, siemanko!